Z ostatniego raportu wynikało, że sytuacja opiekuńczo-wychowawcza dziewczynek jest unormowana i nie stanowi zagrożenia dla dzieci. Raport kuratora przedstawiał, że w mieszkaniu dziewczynek nie dochodzi do przemocy. Dzieci są zadbane, znajdują się pod opieką lekarską, mają na bieżąco robione wszystkie szczepienia. Ale tak dobrych wiadomości nie było dla jednej z dziewczynek, która nie znalazła szczęścia i bezpieczeństwa właśnie w tej nadzorowanej przez kuratora rodzinie. Na początku oczywiście bardzo serdecznie Was witam. Stanowicie wspaniałą publiczność i zawsze będę to Wam powtarzać. Dziękuję za wszystkie komentarze, polubienia, subskrypcje. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić sprawę, która bardzo mną wstrząsnęła. Przyznam się szczerze, że jak pierwszy raz o niej czytałam, poleciały mi łzy. Bowiem krzywda dzieci jest dla mnie czymś tak okropnym, że nie mogę sobie w ogóle wyobrazić, jak może do niej dochodzić. Jak dorośli ludzie mogą mieć w sobie tyle wściekłości, bestialskości, aby dokuczać, niszczyć, znęcać się nad życiem małego człowieka. Jak słyszę o takich historiach, zastanawiam się, po co niektórym ludziom w ogóle są dzieci. Dziecko to człowiek, a nie worek treningowy. Ale przejdę już do sprawy. Zachęcam Was do posłuchania. Malownicza miejscowość Kłodzko. Jak przeczytałam na oficjalnej stronie Kłodzka, to jedno z najpiękniejszych miast Dolnego Śląska, z bogatą ponad tysiącletnią historią, w której swoją obecność zaznaczyli Czesi, Niemcy i Polacy. Te trzy kultury wpłynęły na rozwój miasta, jego życia gospodarczego i społecznego, a także na jego kształt i charakter. Kłodzko było osadą targową, miastem rzemieślników i kupców, garnizonem wojskowym, a z drugiej strony miastem niezwykłych wydarzeń, mekką twórców i artystów, wpływowym ośrodkiem religijnym. Współcześnie Kłodzko jest centrum turystycznym i kulturalnym Kotliny Kłodzkiej, stolicą powiatu kłodzkiego. Oferuje wiele atrakcji turystycznych, ale nawet w tak pięknym i atrakcyjnym miejscu całkiem niedawno doszło do przerażającej zbrodni. Lucyna K. mieszkała w Kłodzku. Już w dwa tysiące piętnastym roku, gdy zamieszkiwała jeszcze w domu rodzinnym, została objęta nadzorem kuratora. Powodem było to, że miała liczne kontakty towarzyskie ze środowiskami kryminalnymi. Już wówczas była mamą jednej dziewczynki i sąd ograniczył jej władzę rodzicielską. W dwa tysiące szesnastym roku kobieta związała się z ojcem biologicznym średniej dziewczynki, Hani. Mieszkali oni razem, jednakże w maju dwa tysiące siedemnastego roku, na początku ciąży kobiety, partner trafił do więzienia z powodu kradzieży auta, prowadzenia pojazdu pod wpływem alkoholu i ucieczki przed policją.
Wówczas to poznała obecnego partnera, dwudziestopięcioletniego Łukasza B. Poznali się przez internet, a kilka miesięcy później mieszkali już razem. Jako że trzydziestoletnia Lucyna była pod nadzorem kuratora, odwiedzał on mieszkanie pary i potem przekazywał raporty na temat sytuacji w ich rodzinie. Mówiły one o tym, że mężczyzna nie szuka stałej pracy, a Lucyna jest niezdolna do pracy z powodu lekkiego stopnia niepełnosprawności i żyją właściwie tylko z renty socjalnej. Lucyna zgłaszała do kuratora, że nie radzi sobie już z trójką dzieci, bo z najnowszym partnerem również urodziła im się trzecia dziewczynka. Skarżyła się, że dzieci jej nie słuchają, dlatego też przydzielono im asystentkę rodziny, która przychodziła co jakiś czas sprawdzać stan dzieci i kontrolować bieżącą sytuację rodziny. Rodzina ta nie mogła funkcjonować prawidłowo, ponieważ kurator i asystent przydzielani są wówczas, gdy występują dość poważne trudności i problemy w danej rodzinie. Kurator nie jest tylko od kontroli, ale powinien również wspomagać, rozmawiać, wspierać rodzinę, przekazywać informacje na temat wychowania dzieci i sprawowania nad nimi opieki. Z ostatniego takiego raportu właśnie wynikało, że sytuacja opiekuńczo-wychowawcza dziewczynek jest unormowana i nie stanowi zagrożenia dla dzieci. W raporcie nie było wzmianek o tym, że w mieszkaniu dochodzi do przemocy nad dziećmi, czy faktycznie coś złego się dzieje. Kurator musiał sprawozdania ze swoich obserwacji przesyłać do sądu opiekuńczego. Przedostatni raport był z trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, a kolejny, ostatni został złożony siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pomimo że raporty kuratora były takie dosyć oględne i stawiały rodzinę w dość dobrym świetle, według sąsiadów w mieszkaniu Lucyny K. dochodziło często do płaczu dzieci. Jedna z sąsiadek wysłała nawet do asystentki rodziny nagranie, na którym słychać było płacz dziecka i krzyki jej konkubenta. Ani pani kurator, ani asystent rodziny, którzy mieli regularnie odwiedzać mieszkanie Lucyny, nie zauważali ani żadnych siniaków, ani żadnych nieprawidłowości. Opiekująca się nimi wcześniej rodzinna kurator Marzena Rusin-Gieleniewska z Sądu Okręgowego w Świdnicy zauważyła kiedyś ślad po klapsie na pośladku dziewczynki oraz dochodziły do niej informacje od sąsiadów, że dziecko poddawane jest dziwnym metodom wychowawczym. Wówczas powiadomiła sąd opiekuńczy, a ten przeprowadził postępowanie. Nie było jednak przesłanek do ustanowienia pieczy zastępczej i losem dziewczynki urzędnicy zainteresowali się dopiero wówczas, gdy sąsiedzi zauważyli, że dziecko ma zasinione oczy.
Potwierdziły się również informacje o niewłaściwych metodach wychowawczych stosowanych w domu Hani. Często izolowano dziewczynkę i dawano jej klapsy. Sąsiedzi wiele razy słyszeli płacz dziecka, nawet informowali o tym policję. Jedna z sąsiadek twierdziła, że nienormalne było to, że dziecko ciągle płacze. Reporterom T V N opowiadała: zadzwoniłam na policję. Funkcjonariusze poszli do nich, a potem zadzwonili do mnie. Spytali, czy mam dzieci, bo jak tak, to powinnam wiedzieć, że dzieci płaczą i nie należy od razu wzywać policji. Opowiada kobieta, która od policjanta miała też usłyszeć radę, jak zachowywać się w podobnej sytuacji. Usłyszałam, że dobra sąsiadka powinna zejść do nich i spytać, czy potrzebują pomocy, bo to młodzi rodzice. Policjanci zapewnili mnie, że wszystko jest tam w porządku. Policji nic nie zaniepokoiło, nie było żadnych przesłanek, że coś się źle dzieje. Rzecznik policji Kamil Rynkiewicz stwierdził, że zgłoszenie dotyczyło płaczu małego dziecka, ale gdy funkcjonariusze byli na miejscu, dziecko spało w łóżeczku. Nie było nic podejrzanego w domu. I tak działo się wiele razy. Funkcjonariuszy płacz nie zaniepokoił. Dziecko przecież spało. Kurator informowała o śladach klapsów, o dziwnych metodach wychowawczych, ale sąd nie widział podstaw, by umieszczać dziecko w opiece zastępczej. Asystent rodziny uważał, że wszystko jest dobrze. Rodzice chodzą z dziećmi do lekarza, szczepią dzieci, a to już bardzo dużo. Niestety według mnie niesamowicie lekceważące podejście do całej sytuacji rodzinnej, szczególnie w stosunku do trzyletniej Hani, było nie do przyjęcia. Było potwornym zaniedbaniem, które w konsekwencji zakończyło się wielką tragedią. W sobotę, dziewiętnastego lutego, mała Hania zaczęła wymiotować, słabnąć i tracić przytomność. Wezwano pogotowie. Akcja reanimacyjna trwała kilkadziesiąt minut, ale małej Hani nie udało się uratować. Zmarła w szpitalu. W takiej sytuacji prokuratura wszczęła śledztwo. Mała dziewczynka Hania zmarła w nocy z dziewiętnastego na dwudziestego lutego. Cichutko zasnęła w szpitalu w Kłodzku. Pierwszą wersją usłyszaną od matki było to, nawiasem mówiąc makabryczne wręcz traktowanie dziecka, że Hania w nocy zmoczyła się w łóżku, a mama, by ją ukarać, włożyła dziecko pod prysznic i kilka minut polewała zimną wodą. Przeczytanie już tej informacji spowodowało u mnie przerażenie, ale dalsze odkrycia śledztwa były jeszcze bardziej przerażające. Początkowo śledczy po zeznaniach Lucyny K. i Łukasza B. postawili im zarzuty znęcania się nad dziewczynką. Jednak wstępne wyniki sekcji zwłok małej Hani nakazały zmienić te zarzuty.
Jak przekazała prokuratura, przyczyną śmierci trzyletniej bezbronnej dziewczynki były obrażenia wielonarządowe. Zarzuty zmieniono na znęcanie się ze szczególnym okrucieństwem nad dziewczynką, co doprowadziło do jej śmierci. Odkryto nowe szokujące wręcz fakty, że nad Hanią znęcano się od dwa tysiące osiemnastego roku, czyli praktycznie od jej narodzin aż do dnia śmierci. Okazało się, że to Lucyna K., matka trzyletniej Hani i jej partner Łukasz B. pobili dziecko. Konkubent Lucyny kopnął leżącą na podłodze Hanię w brzuch z taką siłą, że prawdopodobnie uszkodził narządy wewnętrzne. Mała Hania nie trafiła dobrze na ten świat. Praktycznie od dnia swoich narodzin niemal codziennie była bita przez matkę i jej konkubenta. Trzyletnia Hania, jak wspomniałam, cichutko zmarła w nocy z piątku na sobotę w szpitalu w Kłodzku na Dolnym Śląsku, a zbrodnia ta wstrząsnęła opinią publiczną. Nawet Zbigniew Ziobro zainteresował się tą sprawą i tym, żeby osoby, które zamordowały małą Hanię, zostały srogo ukarane. Rzecznik prokuratury okręgowej Świdnicy, prokurator Tomasz Orepuk, powiedział w piątek dwudziestego szóstego lutego P A P, że sprawę śmierci trzyletniej Hani z Kłodzka przejęła prokuratura okręgowa w Świdnicy. Będzie ona również badała sprawę, czy kurator i asystent rodziny dopełnił wszystkich swoich obowiązków. Prokurator przypomniał, że w czwartek w Zakładzie Medycyny Sądowej we Wrocławiu przeprowadzono sekcję zwłok dziecka. Była ona diametralnie różna od wersji, którą podawała matka dziewczynki. Prokuratura Krajowa w komunikacie przesłanym po południu poinformowała, że sekcja zwłok wykazała, iż dziecko doznało bardzo poważnych obrażeń jamy brzusznej i wykluczono śmierć z powodu polewania dziecka wodą przez matkę. Podejrzani zadawali dziecku ciosy po plecach i po rękach. Często polewali dziewczynkę lodowatą wodą. Ten proceder trwał od lat. Dlatego właśnie prokurator Orepuk potwierdził, że zmieniono wcześniej postawione zarzuty i para podejrzana jest teraz o znęcanie się ze szczególnym okrucieństwem nad trzyletnią Hanią oraz jej zamordowanie. Dwudziestopięcioletni mężczyzna został zatrzymany w czwartek dwudziestego piątego lutego i w tym samym dniu usłyszał zarzuty. Również w czwartek zmieniono zarzuty matce dzieci. Złożono również do sądu wniosek o areszt dla Łukasza B. Prokurator Orepuk dodał, że śledczy zaskarżyli również decyzję o miesięcznym areszcie dla Lucyny K., wnioskując dla niej o areszt na trzy miesiące. Do zmiany kwalifikacji czynu przyczynił się również Zbigniew Ziobro. O ironio, w ostatnim raporcie kuratora sporządzonym po wizycie w domu Hani, na niecałe trzy dni przed jej śmiercią znalazła się informacja, że sytuacja opiekuńczo-wychowawcza dziewczynek jest unormowana i nie stanowi zagrożenia dla dzieci.
Obydwoje podejrzani przyznali się do pobicia dziecka. Ich najmłodsza, dziesięciomiesięczna córka wraz z ośmioletnią siostrą, najstarszą córką Lucyny, trafiły do domu dziecka. Starsza córka będzie świadkiem w sprawie. Zastanawiam się, z jak ogromną traumą będą musiały zmierzyć się w dalszym życiu obie te dziewczynki. Tragedią jest absolutnie niewytłumaczalne zachowanie ich rodziców, którzy skazali całą rodzinę na okrutny los. Burmistrz Kłodzka Michał Piszko popiera działania prokuratury, aby przyjrzeć się również działaniom asystenta rodziny i kuratora. Nakazał również przeprowadzić kontrolę w ośrodku pomocy społecznej i wyciągnięcie konsekwencji wobec pracowników. Burmistrz sugeruje, że ktoś na pewno nie wykonał swoich zadań należycie. Za takie bestialstwo prokurator będzie się domagać najsurowszej kary, zapowiedział w mediach społecznościowych Zbigniew Ziobro, minister sprawiedliwości i prokurator generalny. Dodał również na Twitterze, że dziewczynka miesiącami była bita i przechodziła piekło. Śledczy muszą również ustalić, czy matka i jej konkubent znęcali się nad Hanią w taki sposób, że nikt się nie zorientował, czy też nadzór kuratora oraz asystentki rodziny był niewłaściwy. Na tym etapie postępowania nie mamy materiału dowodowego, który pozwalałby na przyjęcie, że podejrzani znęcali się także nad najmłodszą i najstarszą córką, podkreśla prokurator Tomasz Orepuk. Za zabójstwo dziewczynki matce oraz jej partnerowi grozi dożywocie. Teraz prokuratura zwróci się także o opinię do biegłych psychiatrów i psychologów. To standard w sprawach o zabójstwa. Zasięgniemy opinii dwóch biegłych lekarzy psychiatrów i psychologa co do każdej z podejrzanych osób. Zostaną przebadani pod względem stanu psychicznego i rozwoju emocjonalnego, tłumaczył prokurator Tomasz Orepuk. Przypomnę, że mama Hani była lekko upośledzona umysłowo. Zastanawiam się, czy takie osoby nie potrzebują wzmożonego wsparcia, jeśli decydują się na posiadanie potomstwa, ponieważ ich niepełnosprawność nie do końca świadomie dla takich osób może w różne sposoby mieć jednak negatywny wpływ na wychowanie czy traktowanie własnych dzieci. Znalazłam jeszcze informację, że gdy Łukasz B., któremu postawiono zarzut zabójstwa trzyletniej Hani, wchodził do zakładu karnego w Kłodzku, inni osadzeni wykrzykiwali obelgi tak głośno, że słuchać je było nawet poza murami więzienia. Nagranie wykonane po zmroku w czwartek, czwartego marca opublikował portal doba kropka p l. Słychać na nim okrzyki dobiegające z okien zakładu karnego w Kłodzku. Mężczyźni mieli wykrzykiwać pełne wulgaryzmów groźby. Jest wiadome, że tak zwani zwykli więźniowie mają niepisany kodeks moralny i ludzie krzywdzący dzieci i własne rodziny są dla nich najgorszym marginesem i zwyrodnialcami.
Matka Łukasza B. bardzo przeżywa całą sytuację i sama boi się o własne bezpieczeństwo, bowiem ludzie mówią o niej matka mordercy. Nie mam nic wspólnego z tą sprawą, ale po chwili dodaje, boję się. Kobieta również mieszka w Kłodzku, pół godziny pieszo od kamienicy przy ulicy Więźniów Politycznych, gdzie w nocy z dziewiętnastego na dwudziestego lutego doszło do tragicznej śmierci trzyletniej Hani. Kobieta twierdzi, że odkąd jej syn zaczął się spotykać z Lucyną, to zrobił się strasznie nerwowy, ale nigdy nie widziała, żeby uderzył którąś z dziewczynek. Czasem, gdy przy mnie krzyczał na Hanię, mówiłam, żeby tego nie robił, zapewnia w rozmowie z Gazetą Wyborczą. Matka Łukasza B. nie może pogodzić się z tym, że jest on podejrzany o zabójstwo. Próbowałam to sobie wytłumaczyć na różne sposoby i to może dlatego, że jak był malutki, to mąż mnie strasznie bił, twierdzi. Kobieta zauważyła, że Hania miała siniaki, ale Lucyna tłumaczyła jej, że to przez uczulenie i wilgotne oraz zagrzybiałe mieszkanie. Pani Małgorzata boi się iść na pogrzeb Hani. Ma już spakowane walizki i planuje wyjechać z Kłodzka. Jutro wyjeżdżam. Nie na zawsze, ale boję się tu na razie zostać. Mam duże nieprzyjemności, ludzie mówią do mnie matka mordercy. Wypisują, że jak mogłam nie zauważyć, a gdybym ja wiedziała, to zrobiłabym wszystko, co w mojej mocy, żeby to się nie wydarzyło. Gdzież tak małe dziecko urządzić? Wie pani, co ja czuję? Przecież kochałam Hanię jak swoją wnuczkę, opowiada Gazecie Wyborczej. Bite dziecko, w nawiasie człowiek, czuje ból, upokorzenie, rozpacz, nie chce żyć, cierpi w milczeniu. W szkole boi się odezwać, pytane zlewa się rumieńcem, przerażone, znerwicowane. Bite dziecko w dorosłym życiu chciałoby być niewidzialne. Na zebraniach, szkoleniach umiera ze strachu, że może być o coś spytane. W domu rodzinnym nigdy nie słyszało, że jest fajnym dzieckiem, że rodzice kochają. Słyszało, że jest darmozjadem, gównem nic nie wartym. Nie zawalczy o awans, bo czuje się gorszy. Czuje, że choć jest dobrym, pilnym, sumiennym pracownikiem, awans nie dla niego. Nie umie nawiązać prawidłowych relacji z sąsiadami, znajomymi. Uważa, że wszyscy są od niego lepsi. Nie bijcie swoich dzieci. Jest to swoisty apel osoby już dorosłej, która, co wynika z kontekstu, była bita. Pogrzeb trzyletniej Hani odbył się w środę trzeciego marca o godzinie piętnastej na cmentarzu w Krosnowicach. Dziewczynka straciła życie z powodu nieodpowiedzialności i brutalności swoich opiekunów. Dodam całkiem od siebie w nawiasie oprawców. Bez tłumów i bez rozgłosu. W gronie najbliższych. Pogrzeb był tak cichutki, jak śmierć Hani w kłodzkim szpitalu.
W uroczystościach pogrzebowych nie wzięła udziału matka Hani ani jej konkubent. Będę śledzić nowe informacje w tej sprawie. Czekam, jakie postanowienia wyda sąd wobec podejrzanych o morderstwo małej Hani. Więc przy okazji nawet innego odcinka poinformuję Was o tym, ale jeśli ktoś z Was wcześniej się czegoś dowie, napiszcie proszę o tym w komentarzach. Sprawa jest wstrząsająca. Brakuje mi słów. Nie umiem sobie tego wyobrazić, jak małe ciałko niewinnego, bezbronnego dziecka może stać się takim workiem treningowym dla dorosłych bestii. W tym przypadku akurat jest to moje osobiste zdanie oczywiście. Nic nie tłumaczę zachowania matki, jej partnera. Nawet nie umiem nazwać tej pani rodzicem. Nie umiem sobie naprawdę wyobrazić, jakie spaczenie, jakie zło musi być człowieku, żeby znęcać się nad innymi. Co to dziecko musiało czuć? Co musiało przeżywać? Miało pewnie całkowicie zaburzone poczucie bezpieczeństwa. Chciało być kochane, jak każdy człowiek. Wyciągało ręce do swoich rodziców, a od narodzin było bite, poniewierane, a w końcu okrutnie zamordowane. W takiej sytuacji jedynym dla mnie, jeśli to w ogóle można nazwać pocieszeniem, jest fakt, że to dziecko już nie cierpi, bo jego życie, życie maleńkiej Hani, było prawdziwym piekłem. Nie mogę już dłużej mówić o tym, bo zbyt wiele emocji we mnie wzbudza ta sytuacja i to jak pomyślę o małej, niechcianej, katowanej, kopniętej w brzuch i zabitej dziewczynce. Zostawiam Was dzisiaj z przemyśleniami na ten temat. Dzielcie się proszę w komentarzach swoimi uczuciami, myślami, spostrzeżeniami. W tym odcinku aż trudno mi prosić, ale zapraszam, subskrybujcie, komentujcie, wstawiajcie polubienia. Na kolejny odcinek Spraw Kryminalnych zapraszam Was w przyszłym tygodniu. Nasłuchujcie, czy w Waszej okolicy jakiemuś dziecku nie dzieje się krzywda. Nie bójcie się interweniować. Możecie uratować komuś życie. Bądźcie uważni. Do usłyszenia.